Dzień dobry, witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie działało dobrze. Drodzy Państwo, to co wspominałem, jeszcze sobie pozwolę raz powtórzyć. A nasze spotkanie dzisiejsze wspólne będzie skupione na nowych wiadomościach właśnie w kwestii polityki celnej. Polityka celna, która wpłynęła na wiele instrumentów, przede wszystkim na Wall Street, euro-dolar, który mocno zyskiwał, ale też gaz ziemny, o którym będę chciał Państwu kilka słów więcej powiedzieć. Również tak ze strony fundamentalnej chciałbym, żebyśmy wspólnie spojrzeli na to, jak fundamentalnie, jak wycena właśnie indeksu Nasdaq na ten moment wygląda, w związku z tym, że wczoraj na kontrakcie US 100 mieliśmy test bardzo ważnego punktu wsparcia, jeśli chodzi o takie spojrzenie czysto techniczne, 200-dniowa wykładnicza średnia krocząca, która też no, gdzieś tutaj bardzo często wskazuje nam na to, jak w długim terminie ten dany instrument się, jaki trend taki instrument utrzymuje. Dlatego przechodząc do materiału, drodzy Państwo, mam nadzieję, że jeszcze raz wszystko będzie teraz dobrze już działało. Standardowo na początku chciałbym Państwu tylko wspomnieć, że to, co wszystko, czy ja, czy moi koledzy z działu tu Państwu prezentujemy, nie stanowi porady inwestycyjnej w ujęciu ogólnym. Bardziej proszę to traktować jako zbiór informacji z rynku, tak? No i potem powiedzmy gdzieś tutaj takie pole do wspólnego gdzieś rozważania tego, czy jak te rynki tak teraz na ten moment wyglądają. Jeśli chodzi o same wiadomości. Drodzy Państwo, na ten moment sesja w Europie wygląda na, ma wyglądać, znaczy tutaj wydaje się, że ona ma rozpoczynać się raczej od sentymentów bardzo pozytywnych. Wczoraj mieliśmy odbicie przed samym końcem sesji na Wall Street właśnie na amerykańskich indeksach, a wywołane to było informacją o tym, że strona ukraińska zdecyduje się jednak na zawarcie umowy o minerałach, tak? Czyli to, co w ostatnim czasie właśnie na spotkaniu z J.D. Vance, z Trumpem i Zełenskim, a no taki temat główny, temat medialny, tak, to nieporozumienie między nimi, a no na ten moment wydaje się, że jednak ta umowa będzie. Co więcej, gdzieś też wczoraj wieczorem pojawiały się informacje ze strony establishmentu amerykańskiego o tym, że może jest szansa na to, że Donald Trump nieco zmiękczy nastroje wokół właśnie zmian celnych na linii Kanada, Meksyk, USA, a tutaj pewni tutaj właśnie oficjele, pewni dyplomaci wskazywali na to, że tutaj właśnie takie łagodzenie tych zmian może występować, co oczywiście jeszcze bardziej pozwoliło na jakieś takie odbicie właśnie na rynku ryzyka na głównych instrumentach finansowych. Również spoglądamy na to, co Donald Trump wygłaszał podczas orędzia przed połączonymi izbami Kongresu, a co z takich ciekawostek można powiedzieć, no to myślę, że taki główny tutaj temat, no to uchylenie się od ustawy CHIPS Act, który no tak jeszcze za poprzedniej władzy wspierał raczej krajową produkcję półprzewodników. Teraz oczywiście ja osobiście też nie sądzę, żeby ten sektor był porzucony sobie w związku z jego znaczeniem takim nawet geopolitycznym. Natomiast może ta pomoc ewentualna będzie w jakimś innym formacie gdzieś tutaj prowadzona. Co więcej, myślę, że takich istotnych jakichś informacji, tak, nowe, tak, tutaj kolejne cła, aluminium, miedź, stal, czyli też uderzenie raczej w takie państwa przemysłowe, no między innymi tak, jako ważny gracz, no to Chiny też myślę, że mogą być tutaj na linii ewentualnie takiej presji. A natomiast ogólnie nie zmienia to faktu, że sentymenty, drodzy Państwo, są na ten moment bardzo dobre. Kontrakty futures na DAX, jeśli chodzi o kontrakty tutaj terminowe, 2-3% w górę, natomiast jeśli chodzi o kontrakt D40, no to już prawie 0,8% wzrostu, jeśli chodzi o ten instrument, dlatego no tutaj skala odbicia ewentualnego w Europie na ten moment wydaje się dosyć spora. Krótkie spojrzenie na wykresy. Drodzy Państwo, wczoraj ten wykres jest już trochę może tak, jeszcze już taki nieaktualny, chociaż nadal jednak ta presja spadkowa na indeksie S&P 500 dosyć spora od momentu inauguracji Trumpa na właśnie zaprzysiężenie jego na stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych. Mamy dosyć spore cofnięcie, szczególnie widoczne oczywiście na indeksie US 100, gdzie testowaliśmy wczoraj, drodzy Państwo, 100-dniową wykładniczą średniokroczącą. Na ten moment możemy zauważyć, że strefa ta została obroniona. Czy będzie to ruch trwały? Tak, taka reakcja, no oczywiście zobaczymy. Natomiast warto gdzieś patrzeć na to, że wcześniej w historii, tak tutaj sierpień oraz potem wrzesień, te strefy gdzieś były właśnie testowane przez stronę niedźwiedzi, no a byki jednak potem zdołały gdzieś ten trend ogólny wzrostowy wznowić, dlatego no patrzymy bacznie na to, czy i tutaj będzie taka szansa na ewentualne wznowienie tego trendu wzrostowego.
Natomiast po stronie właśnie fundamentalnej, drodzy Państwo, co też może być dosyć ciekawe, no to patrząc tylko i wyłącznie zależności mnożnikowe z jakby w okresie od początku 2024 roku, możemy zauważyć, że nawet indeks Nasdaq 100, tak, czyli no tutaj właśnie odpowiednik US 100, w związku z tym, że to jest skupienie na 100 największych właśnie spółkach z tego indeksu, mamy zejście przy estymowanym wskaźniku cena-zysk poniżej, nawet już w okolicy jednego negatywnego odchylenia standardowego tego zakresu historycznego, co pokazuje nam, że nawet przy obecnej wycenie, tak, projekcji przynajmniej zysków generowanych przez te spółki i ogólnie przez cały indeks, no to wydaje się, że nawet paradoksalnie w takim interwale czasowym Nasdaq może być nawet wyprzedany. Natomiast oczywiście jak sobie już poszerzymy tą historię, ten zakres na przykład na ostatnie 5 lat bądź 10, no to wtedy to wskazanie oczywiście będzie dużo, dużo, będzie wyraźnie, tak, tutaj będzie zupełnie odwrotne, ponieważ no wtedy raczej te mnożniki będą wskazywały, że Nasdaq jest gdzieś w strefie wykupienia. Natomiast jeśli mielibyśmy zachować to momentum, które obserwowaliśmy w ostatnim okresie, w ostatnich latach, no to tak, patrząc tylko i wyłącznie na to, no to faktycznie gdzieś to pokazuje nam, że Nasdaq już jest dosyć wyraźnie wyprzedany, no i może to gdzieś potem tworzyć jakieś wsparcie, tak, dla notowań tego indeksu giełdowego. Natomiast no, tutaj też, jak Państwo dobrze wiedzą i sami zauważają, polityka Trumpa, nie mnie to oceniać, czy dobra, czy zła, natomiast tak, no, moim zdaniem osobiście, no, jakby ta zmienność w komunikacie może powodować, tak, cały czas wydaje mi się, że ona się raczej nie zmieni. To zaryzykuję takie stwierdzenie, w związku z tym, że tak była prowadzona polityka za pierwszej kadencji Trumpa. Teraz też zauważamy, że te komunikaty są zmienne, szybko się zmieniają i są aktualizowane, dlatego pole do takich nagłych ruchów cenowych na poszczególnych instrumentach jest dosyć spore, dlatego to zostawiam tylko do Państwa takiej interpretacji, no i po prostu jako coś, co warto mieć, myślę, na uwadze przy tak już potem analizie prywatnej już, jeśli chodzi o poszczególne tutaj instrumenty. Natomiast no właśnie mnożnikowo faktycznie wygląda tutaj, że ten Nasdaq jest nieco już tak powiedzmy niżej wyceniany niż historyczna średnia dla tego okresu, dlatego to jest jakieś potencjalnie może wsparcie dla cen tego właśnie waloru. W Europie, drodzy Państwo, no niezmiennie tak, najlepiej radzącym sobie sektorem gospodarki jest na ten moment sektor zbrojeniowy.
No tutaj astronomiczne wręcz wzrosty notowań takich spółek jak Rheinmetall, Hensoldt, ale również też inne, tak, włoskie Leonardo, BAE Systems, jeśli chodzi o Wielką Brytanię, no to tutaj wzrost od początku roku no, gwałtowne, tak, i to jest sektor, który na ten moment skupia uwagę inwestorów w Europie. Oczywiście tak, no wydaje się, że te wzrosty są no, potwierdzone przez zmiany polityczne, czyli tutaj spojrzenie medialne jest takie, że USA odcina się od wspierania militarnego Europy. To zresztą faktycznie Amerykanie zrobili, oprócz wsparcia satelitarnego, tak, przy rozpoznaniu do tego, żeby Ukraińcy mogli się ewentualnie tak zawczasu przygotowywać na jakieś ataki ze strony Rosjan, natomiast samego de facto uzbrojenia już na ten moment Amerykanie nie, a Ukrainie nie dostarczają. Na ten moment jest to proces wstrzymany. Dlatego ciężar ewentualnego wsparcia tego państwa skupia się na rynku europejskim, dlatego też spółki te sektora właśnie zbrojeniowego tak mocno zyskują. Drodzy Państwo, i natgaz, to co wspominałem, też było pytanie o natgaz. Drodzy Państwo, te wzrosty, które były wczoraj spowodowane, może od początku. Spojrzenie na popyt na gaz ziemny, jeśli chodzi o produkcję energii elektrycznej właśnie w celu zasilania, potem też jeszcze końcówka okresu grzewczego, czyli właśnie w celach grzewczych. No, mamy utrzymanie tego popytu w strukturze pięcioletniej średniej, dlatego możemy jakby powiedzmy wydedukować z tego wykresu to, że ten popyt raczej nie zaskakuje ani w górę, ani w dół. Jest to wskazanie dosyć średnie, zgodne z takim kanałem właśnie historycznym, dlatego no tutaj po tej stronie raczej ani popytowych, ani podażowych informacji nie mamy. Chociaż oczywiście no bardziej gdzieś tutaj wskazuje nam na to, że popyt się już wypłaszcza, co teoretycznie mogłoby nam spadki jakieś powodować. Temperatura, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to raczej dane są wysokie. Jeśli chodzi o wschodnie wybrzeże, no to wyraźnie wyższe temperatury względem ostatnich odczytów właśnie tutaj prognostycznych. Na zachodnim wybrzeżu trochę zimniej, ale jednak ten obszar ocieplenia w centrum, no i na wschodzie państwa jest raczej na tyle duże, że też powoduje nam, że ten popyt ogólnie spada. Natomiast co jest ciekawe i co spowodowało wczoraj, drodzy Państwo, te wzrosty, to jest informacja o stronie kanadyjskiej, która właśnie ma zwiększyć opłaty o 25%, jeśli chodzi o przesył energii elektrycznej do największych aglomeracji właśnie skupionych na wschodnim wybrzeżu, między innymi Nowy Jork. Ogólnie w te rejony w dużej mierze 1,5 miliona Amerykanów właśnie w dużej mierze korzysta z przesyłu energii elektrycznej z Kanady, dlatego no, oczywiście taka informacja w kontekście tak, zaskoczenia powoduje, że takie wzrosty wczoraj występowały. Natomiast jeśli i ta informacja by się w jakiś sposób wypłaszczyła, tak, czyli mówię tutaj bardziej w kontekście o tym, że może będą zmiany w tej polityce, może ona właśnie nie zostanie zmaterializowana, w takim momencie wtedy na pierwszy plan wchodzą znowu dane fundamentalne, czyli temperatury, czyli popyt. No i to na ten moment, drodzy Państwo, wskazuje nam na to jeszcze, że no popyt ogólnie raczej zbyt duży na gaz nie jest, dlatego też no, wtedy taka skala wzrostu, którą notujemy obecnie, może być też załamana. No, wybijamy się, tak, wczoraj się wybiliśmy na nowe lokalne szczyty powyżej poziomu 4,37 i to też, drodzy Państwo, były poziomy najwyższe, które obserwowaliśmy od praktycznie początku 2023 roku, dlatego no, wskazania dosyć, dosyć, dosyć wysokie, patrząc na obecne fundamenty tego rynku. Oczywiście technicznie cały czas trend wzrostowy występuje, dlatego ewentualne spadki, tak, jeśli te fundamenty by bardziej ważyły, no to też jakieś bardzo głębokie potencjalnie mogą wcale nie być. A 15% dla gazu, mimo że nominalnie to jest dosyć spora wartość, ale patrząc na ogólną dynamikę ruchów na tym instrumencie, no to nie jest to jakoś bardzo dużo do tej 50-dniowej wykładniczej średnio kroczącej, która też można zauważyć, że wcześniej wraz z innymi średnimi kroczącymi właśnie gaz i ceny wspierały, tak, te średnie kroczące. Dlatego no, tutaj technicznie trend wzrostowy, natomiast fundamenty już takie moim subiektywnym zdaniem bycze raczej może nie są. Natomiast oczywiście, tak jak Państwu wcześniej wspominałem i bardzo często to mówię, a rynki są bardzo zmienne, dlatego też ta sytuacja nagle się może zmienić, no i z dnia na dzień pokazać nam zupełnie inne zależności, które tak od tego, które teraz obserwujemy. Dobrze, myślę, że jeśli chodzi o slajd, to jest wszystko. Patrząc na kalendarz jeszcze, drodzy Państwo, pokrótce, dane PMI, jeśli chodzi o usługi, myślę, że to jest najważniejszy element dzisiejszej sesji, połączenie oczywiście z danymi ISM dla tego sektora właśnie ze Stanów Zjednoczonych o godzinie 16:00. I oprócz tego myślę, że jeszcze warto zwrócić uwagę na zamówienia na dobra trwałe, no i potem też dla Państwa, którzy są zainteresowani rynkiem ropy naftowej, no to zapasy cotygodniowe, jeśli chodzi o DOE o godzinie 16:30. Dobrze, patrząc na same wykresy, drodzy Państwo, Bitcoin na razie utrzymuje się względnie na, tak, tutaj powiedzmy próbuje odzyskać grunt pod nogami, tak to może powiem. A bronimy 200-dniowej wykładniczej, mimo tego, że jakby teraz te reakcje cenowe są dosyć poszarpane. Mamy z jednej strony właśnie tą panikę, którą obserwowaliśmy, potem były komunikaty Trumpa o tak, nagłośnieniu znowu tematu rezerw państwowych i właśnie skupieniu na Bitcoinie, skupieniu też na Ethereum, a dlatego mieliśmy tutaj reakcję popytową.
Potem znowu zanegowanie tego ruchu, no i nadal utrzymujemy się w okolicach tej 200-dniowej wykładniczej średnio kroczącej. No i drodzy Państwo, myślę, że ona zadecyduje nam teraz tak, czy jeśli będziemy wbijali się w górę, przetestowanie kluczowe poziomu 95 tysięcy dolarów, wybicie powyżej, otwieram drogę do dalszych wzrostów, no i utrzymanie tego trendu wzrostowego. Natomiast zejście poniżej poziomu 78 tysięcy, no to już wskazanie na bardzo powiedzmy no taki podażowy scenariusz, wydaje mi się, tak, w związku z tym, że będziemy mieli no dwukrotne przetestowanie 50-dniowej wykładniczej, czyli zejście już na niskim interwale na trend spadkowy, raz, tak, wybicie, potem próba zanegowana drugi raz, no i potem wbicie w dół, potwierdzenie tego trendu spadkowego, dlatego wtedy też magnituda tych ruchów w dół mogłaby być większa. Natomiast no tutaj cały czas myślę, że warto bacznie się przyglądać temu, jak właśnie Bitcoin będzie na tą stronę, na tą strefę konsolidacyjną w okolicach 200-dniowej EMA reagować. Eurodolar, drodzy Państwo, no tutaj temat w sumie też dnia, w związku z tym, że mamy dosyć gwałtowne świece w górę, wybicie powyżej 200-dniowej EMA, no i wybicie powyżej poziomu 1,06, czyli poziomu psychologicznego, poziomu, który też nam tutaj wcześniej w historii, a w listopadzie, no i powiedzmy w grudniu gdzieś tworzył sufit, jeśli chodzi o reakcje popytowe na euro w stosunku do dolara. Teraz mamy wbicie powyżej tych struktur, no i teoretycznie otwieram tu drogę do jakiegoś krótkoterminowego, potencjalnie, tak nie powiem, czy to będzie długoterminowy ruch, czy krótkoterminowy ruch, ale potencjalnie rodzi to nam szansę na to, że gdzieś właśnie euro będzie radziło sobie teraz nieco lepiej w stosunku do dolara, chociaż oczywiście też nie zmienia to faktu, że może będziemy mieli zaraz zanegowanie tego ruchu, chociaż no tutaj wydaje mi się, że najważniejszym punktem do obserwacji na ten moment jest właśnie to, czy euro zdoła się utrzymać powyżej tej 200-dniowej EMA, również poziomu 1,06. Jeśli faktycznie ta para walutowa będzie zdołała w długim terminie się bronić powyżej tej strefy, no to rośnie nam szansa na to, że w ogólnie tutaj będziemy mieli jakieś może potencjalnie szersze odbicie. A tak, mamy zanegowanie tego trendu spadkowego, dlatego no tutaj bacznie przyglądamy się temu, co euro będzie nam pokazywało dalej. Jeśli chodzi o taki punkt dalszy oporu, no to drodzy Państwo, myślę, że też przez pryzmat braku takich ważnych punktów technicznych zaczepienia, no to dopiero strefa w okolicach 1,091 byłaby taką strefą, którą można gdzieś by było bardziej obserwować. Tak? Czyli to jest ten punkt, który zanegował nam potem próbę odbicia w górę właśnie na strefie tych wykładniczych kroczących. Dlatego myślę, że teraz też to byłaby ważna strefa do obserwacji. Jeśli chodzi o jena japońskiego, dolara amerykańskiego, no tutaj sytuacja się tak technicznie raczej nie zmienia. Mamy trend spadkowy, dolar traci do jena japońskiego, mamy teraz retestowanie, tak, wybijamy się lekko w dół, no i będziemy teraz bacznie przyglądać się temu, czy jen japoński zdoła się wybić poniżej tej strefy 148 660, czyli lokalny minima z lutego tego roku. Potem też jeszcze ważniejszy punkt, czyli 148 17, czyli lokalny dołek sesji z wczoraj. Wybicie dołem również tworzy nam podstawę do tego, żeby ogólny trend spadkowy dalej przeważał na tym rynku. No i tak ogólny ten sentyment być utrzymywany mógłby wtedy być. Natomiast dla ewentualnych oporów najważniejsza strefa, która ogólnie tworzy nam fundament tego trendu spadkowego, no to również jest to połączenie średnich wykładniczych, które mogą Państwo zauważyć też wcześniej w historii, a te próby reakcji w górę negowały, dlatego myślę, że tutaj też cały czas to jest najważniejszy punkt do obserwacji, jeśli chodzi o parę właśnie walutową USD JPY. Polski złoty, drodzy Państwo, polski złoty radzi sobie bardzo dobrze. Oczywiście jest to spowodowane ogólnie siłą euro. Euro, które jest powiedzmy dla polskiej waluty takim wyznacznikiem pozycji na rynku walutowym ogólnie w szerokim kontekście. Oczywiście zmienność na polskim jest wtedy też większa, dlatego silne wzrosty na euro powodują jeszcze, jeszcze silniejsze wzrosty na najczęściej, tak? Nie, oczywiście nie zawsze, ale bardzo często tak się zdarza na właśnie polskiej walucie. Mamy teraz, drodzy Państwo, retestowanie poziomu 3,90 dla dolara amerykańskiego, które oczywiście jest bardzo ważnym punktem ze strony takiej technicznej, też psychologicznej. Wybicie dołem poniżej tej strefy, drodzy Państwo, mamy też, tak, tutaj mamy wybicie dołem poniżej tego dołka z 25 lutego, wczoraj, które było notowane. Mamy teraz przedłużenie tych spadków, no i jeśli będzie ten trend, tak, będzie wola wznowienia go, no to myślę, że zakres takich spadków jest dosyć spory, ponieważ no, technicznie patrząc, no to dopiero taki punkt wsparć technicznych na poziomie 3,0, 3,8, przepraszam, występuje, dlatego no, zakres ruchu dosyć spory dla polskiego złotego, jeśli chodzi o aprecjację. Natomiast technicznie, tak, patrząc na również układ świec, mamy trend spadkowy, również tutaj myślę, że zanegowanie go w strukturze tych wykładniczych niekroczących poziomu 4,04, 4,03, no to również ta strefa teraz jest najważniejszą strefą technicznego oporu dla tej pary walutowej. Dlatego tutaj myślę, że warto się przyglądać temu, co teraz polski złoty będzie robił. Natomiast technicznie no tutaj wydaje się, że przeważają spadki, jeśli chodzi o parę USD PLN, przynajmniej w tym, no powiedzmy średnim terminie, tak? Tutaj faktycznie mamy to coraz to niższe górki, coraz to niższe dołki, dlatego no technicznie faktycznie jest to trend spadkowy. Dobrze, US to sobie, drodzy Państwo, mówiliśmy na początku, dlatego no tutaj niezmiennie najważniejszy punkt wsparcia teraz to dwustudniowa. Obserwujemy bacznie to, co się będzie działo z tym walorem właśnie w tej strefie. Techniczne punkty oporu, myślę, że studniowa wykładnicza, która testowana była w ostatnim czasie aż czterokrotnie i która potem została przerwana, no i zapoczątkowała nam potem ten szerszy tutaj jakby ruch spadkowy na instrumencie, dlatego myślę, że to też najważniejszy punkt oporu teraz do obserwacji, jeśli chodzi o US 100. DAX natomiast, no DAX niezmiennie utrzymuje tą dynamikę wzrostową, no tutaj sytuacja wygląda dużo, dużo lepiej niż to ma miejsce na przykład na Nasdaqu. A tak, reakcje, no przede wszystkim tak, no tutaj te spółki zbrojeniowe, to co wspominałem wcześniej, no to one powodują, że tak, Europa bardzo zyskuje na wartości, a no i nieprzerwanie też, jeszcze raz wspomnę, że no technicznie patrząc trend wzrostowy jest cały czas utrzymywany i to jest ewentualnie scenariusz bazowy dla dalszych ruchów cenowych dla DAX-a. Natomiast najważniejszym punktem wsparcia nieprzerwanie pozostaje ta 50-dniowa wykładnicza, czyli niebieska krzywa na wykresie. Na ten moment, drodzy Państwo, zakres ruchu ewentualny to jest 5 praktycznie i pół procent dla tego instrumentu. Natomiast jeszcze może tak bliżej warto gdzieś przyglądać się z tej strefie lokalnych minimów konsolidacji na strefie 22 280, może te rejony, tak ogólnie te lokalne minima z konsolidacji z lutego tego roku, wybicie dołem poniżej tej strefy, wtedy by myślę, że już tworzyło nam sporą szansę na to, że ta 50-dniowa będzie retestowana. Natomiast oczywiście co się stanie, no to czas na tutaj instrumencie DAX, na instrumencie D40 oczywiście nam już pokaże. Dobrze. I patrząc, gaz ziemny sobie mówiliśmy, ropa naftowa, to co wspominałem, tak, czyli technicznie mieliśmy utrzymanie trendu spadkowego i faktycznie ruchy cenowe ten trend potem kontynuowały. Notowani jesteśmy teraz, drodzy Państwo, już w strefie bardzo bliskiej tych najważniejszych punktów wsparcia, o których mówiłem już wielokrotnie, czyli rejony w okolicach 66,5 dolarów za baryłkę, 67 dolarów za baryłkę, punkt, które wielokrotnie nam już w ubiegłym roku właśnie wspierały ceny ropy naftowej w długim terminie, dlatego też bacznie obserwujemy to, co pokaże nam ropa WTI właśnie teraz. A dziś tutaj Donald Trump faktycznie wywiera presję na ropę naftową, mówiąc, że właśnie oczekuje tego, żeby ceny ropy były niższe, ceny benzyny były niższe. A na ten moment to pokazuje nam gdzieś faktycznie, tak by te ruchy cenowe nam pokazują właśnie taki scenariusz prospadkowy. Natomiast czy takie dalsze ruchy i dalszy ten ruch, ten trend spadkowy będzie przedłużany, no to myślę, że warto mieć na uwadze właśnie te ważne punkty wsparcia, ponieważ teraz tak, moglibyśmy obserwować jakieś zatrzymanie tego ruchu, no i próbę gdzieś zanegowania spadków, może z jakimś niewielkim wybiciem. Dlatego w długim terminie patrzymy na te wsparcia, natomiast w krótkim terminie trend spadkowy nadal jednak przeważa, jeśli chodzi o ropę WTI.
Złoto natomiast, drodzy Państwo, również sytuacja niezmiennie podobna do DAX-a, tak? Czyli no tutaj mamy trend stabilny, wzrostowy, mieliśmy oczywiście cofnięcie, ale ono nie przetestowało nam nawet tej 50-dniowej wykładniczej, dlatego uważam ja osobiście, że to jest raczej płytka korekta dla tego metalu szlachetnego. Dlatego też no, tutaj wydaje się, że cały czas przeważa trend wzrostowy, dopóty ta 50-dniowa wykładnicza nie zostanie przebita dołem. Wtedy gdzieś myślę, że uwaga inwestorów by się bardziej skupiała na tej 100-dniowej wykładniczej, która już właśnie nam tak była testowana w ubiegłym roku przez stronę niedźwiedzi, no można powiedzieć, że 3 razy, tak? No i w tych momentach mieliśmy potem powrót do trendu wzrostowego, dlatego też warto wtedy patrzeć, myślę, na tą strefę. Najważniejszy punkt oporu, no to oczywiście historyczny szczyt na poziomie 2956 dolarów za uncję, jeśli chodzi o złoto. Dobrze, drodzy Państwo, i z mojej strony byłoby to na dzisiaj już wszystko. Jeszcze raz serdecznie przepraszam za problemy techniczne na początku. Ja Państwa zapraszam do zakładki naszych komentarzy rynkowych Xstation. Dzisiaj tematem przewodnim myślę, że będą oczywiście cały czas aktualizacje w sprawie ceł, ale potem też dane ISM z USA, no i w Europie też dane PMI dla sektora usługowego, czyli myślę, że takiego najważniejszego, jeśli chodzi o ogólnie teraz tą dzisiejszą jakby gospodarkę XXI wieku. Dlatego to jest coś, na co będziemy zwracali szczególną uwagę. Ja Państwu życzę miłego dnia, powodzenia na rynku i do zobaczenia podczas naszych następnych wspólnych spotkań. Dziękuję bardzo.